Cześć, ja nazywam się Damian Lewczuk i pomagam początkującym w nauce systemów CAD/CAM, czyli systemów, w których możemy przygotowywać własne modele 3D i programy na obrabiarki CNC. Jednym z takich systemów jest FreeCAD, który jest w pełni darmowym systemem CAD/CAM, z którego możemy korzystać nawet komercyjnie. Po prostu bez żadnych ograniczeń możemy korzystać z tego systemu, zarówno jeżeli chodzi o modelowanie 3D, jak i o przygotowywanie programów obróbkowych na frezarki CNC. Jeżeli chodzi o przygotowywanie programów obróbkowych na frezarki CNC z poziomu FreeCAD, to mamy tutaj funkcjonalność frezowania 2,5D, czyli możemy przygotowywać operacje obróbkowe m.in. dla takich operacji jak planowanie powierzchni, obróbka konturów, obróbka kieszeni czy wiercenie. I w opisie do tego filmu znajdziesz link do moich szkoleń i jedno ze szkoleń porusza przygotowywanie programów obróbkowych na frezarki CNC z poziomu FreeCAD. Jeżeli chodzi o obróbkę konturów, to w przypadku takiej obróbki we FreeCAD możemy zastosować dostosowane wejście i wyjście narzędzia. I tutaj mam przygotowane dwa takie przykłady. Jeden przykład to jest obróbka konturów, w której narzędzie wchodzi po łuku i wejście jest całkowicie za materiałem. A drugi przykład to obróbka konturów, w której również mamy wejście po łuku, ale to wejście odbywa się w materiale. I za chwilę pokażę Ci na symulacji, jak to wygląda i o co w tym chodzi. OK, przejdę do symulacji i mam tutaj dwie te operacje. Na początku wygaszę drugą operację, tak żeby przeprowadzić symulację tylko pierwszej operacji. OK, tutaj jeszcze zwolnię i przeprowadzę tę symulację krok po kroku. I tutaj zwróć uwagę, jak to wygląda. Narzędzie zagłębia się całkowicie za materiałem. Następnie dojeżdża do materiału, czyli wejście jest łagodne po łuku i tutaj delikatnie zaczyna obróbkę. Następnie obrabia kontur i również po łuku następuje wycofanie. I właśnie w takich przypadkach, w których obrabiamy część, która jest zamocowana na przykład w imadle, taki sposób wejścia może być bardzo przydatny, ponieważ narzędzie nie pracuje częścią czołową, tylko ruch zagłębienia, ruch w osi Z jest poza materiałem i w momencie zagłębiania się narzędzia, narzędzie nie jest obciążone i dopiero w wejściu po łuku łagodnie rozpoczyna obróbkę tej części.
Inaczej wygląda sytuacja, gdzie również mamy wejście po łuku, ale na przykład wycinamy część z arkusza. W takiej sytuacji narzędzie i tak na początku zagłębi się w materiale w osi Z, więc w tym przypadku i tak narzędzie podczas ruchu wejścia narzędzia w osi Z będzie obciążone i dopiero jak narzędzie osiągnie pełną głębokość, to rozpoczyna się wejście po łuku. I takie coś, mimo tego, że narzędzie zagłębia się w osi Z w materiale, to i tak może być korzystne, ponieważ narzędzie nie zagłębia się w pobliżu konturu obrabianego, zagłębia się poza konturem obrabianym, więc jest mniejsze ryzyko uszkodzenia części, którą wycinamy, ponieważ w zależności od materiału podczas zagłębiania czasami może być ta część uszkodzona. I dalej obróbka już przebiega normalnie. Mamy obróbkę części i mamy również wycofanie po łuku. Minusem tego rozwiązania w przypadku wycinania części z arkusza jest to, że powiększamy znacznie obszar odpadu. Tutaj ten obszar, w którym mamy wejście i wycofanie narzędzia, będzie odpadem, czyli ten obszar całkowitego odpadu trochę się zwiększa. I ok, wyjdę z symulacji i takie wejście po łuku może mieć swoje zalety i jeżeli chodzi o obróbkę konturów we FreeCAD, to z takiego wejścia możemy korzystać. I za chwilę zobaczysz, jak te operacje wyglądały podczas obróbki na frezarce CNC, a jeżeli chcesz dowiedzieć się, w jaki sposób przygotowywać ścieżki narzędzia we FreeCAD, to zachęcam Cię do udziału w moim kursie FreeCAD CAM Podstawy programowania frezarek CNC i link do tego kursu znajdziesz w opisie do tego filmu.